Cześć kochani, z tej strony Kreatywny Rodzic. Słuchajcie, lubicie grać w podróży, czy zabierać gry do znajomych, czy nawet na jakiś piknik, czy może na jakąś wycieczkę, czy właśnie do pociągu. Fajnie zawsze mieć jakąś grę przy sobie. Sami dobrze wiecie, że dzieci często na przykład w jakichś poczekalniach albo właśnie w podróży mówią co? Nudzi mi się. Więc słuchajcie, mamy idealny sposób na nudę. To jest wydanie gry, można powiedzieć, patrzcie, format kieszonkowy, zmieści się w każdej torebce, a zaraz jeszcze Wam pokażę, że bez tego pudełka zajmuje jeszcze mniej miejsca i naprawdę będziecie zachwyceni, bo jest tak prosta, a jednak tak wciągająca i co najważniejsze, uczy logicznego, słuchajcie, myślenia, ale jednocześnie takiego sprytu, delikatności, wyczucia, więc naprawdę fajna gra. Z ręki do ręki, słuchajcie, jest to gra, ja tu sobie już rozpakowałam, która składa się, patrzcie, jak ona mało miejsca zajmuje. Składa się, patrzcie, z takich plastikowych igiełek. Igiełki są plastikowe, nie da sobie nic zrobić nimi krzywdy, więc są bezpieczne, spokojnie, nie bójcie się. I na czym ta gra, słuchajcie, polega? Polega ona na tym, że pierwszy gracz trzyma sobie tą igiełkę i bierze drugą do ręki i próbuje jedną, tam było, tam załóżmy, i próbuje, słuchajcie, patrzcie, zaczepić tą igłę w taki sposób, żeby się trzymała. I przekazuje kolejnemu graczowi. Kolejny gracz znowu trzymając tą igiełkę, próbuje wczepić swoją igiełkę, na przykład tutaj, tak, żeby nie spadła żadna. Potem przekazuje dalej i dalej, i dalej, i dalej. I tak, słuchajcie, powstaje, ja tak na szybko zrobię, taka niezła plątanina. Zaraz Wam pokażę tak na szybko mniej więcej, jak to będzie któraś tam runda i komuś coś tam się powinie. Ok. Ok. Mamy, słuchajcie, mniej więcej coś takiego. Jest dokładana kolejna, kolejna, kolejna. Patrzcie, dalej trzymam za tą jedną igiełkę i tak naprawdę trzymając tą jedną igiełkę muszę zaczepiać kolejną. Ale patrzcie, może być też tak, że ktoś wcześniejszy, na przykład, nie wiem, zaczepimy i wydaje nam się, że jest super, ale patrzcie, ta igiełka tak trochę się telepo... I podając komuś, ta igiełka może nam spaść. Wtedy no niestety przegrywamy. Wygrywają oczywiście gracze, którzy zostają, położą jak najwięcej igiełek i to nie spadnie. Jest to, słuchajcie, bardzo trudne wbrew pozorom, no bo trzymając tylko tak o, patrzcie, to się tak chybocze, niby się trzyma, a jednak niekoniecznie. Trzeba bardzo delikatnie, ostrożnie przekazywać dalej te igły.
Tak, żeby nie pospadało. Ale też, słuchajcie, trzeba tak pokombinować, żeby samemu też, patrzcie, idealnie założyć tą igiełkę, żeby ona nie spadła, się trzymała. Budujemy fajne konstrukcje. Jak jeszcze tym się można bawić? Niekoniecznie, słuchajcie, w to grając. Można po prostu dać naszym dzieciakom, właśnie mamy jedno dziecko, chcemy je czymś zająć. I słuchajcie, tutaj nie potrzebuję, można powiedzieć, osoby nadzorującej. Zabawa polega na tym, że po prostu tworzy konstrukcję z igieł, tak? Może tworzyć litery, może tworzyć po prostu jakieś, nie wiem, zwierzątko sobie wymyślić, tak? Załóżmy, że na przykład ja zaraz spróbuję coś stworzyć, wkładając te igiełki. Czekajcie. Okej. Dobra. Tada! Patrzcie, mam ptaszka. Tu ma skrzydełka, tu ma dzióbek. O, proszę, jaki piękny. Prawda? Śliczny. Można też, słuchajcie, po prostu wykorzystać te igły do nauki przewlekania nitki, tak? Czyli można powiedzieć mała motoryka. Dajemy dziecku taką nitkę i patrzcie, jakie te igły są fajne, mają duże oczka, są bezpieczne, są plastikowe, nie zrobi sobie krzywdy i ćwiczy przeplatanie, tak? Można dać jakieś guziki, które takie będą miały duże dziurki i ta igła przejdzie, więc tak naprawdę te igły <laughs> mogą już naprawdę służyć do takiego nauki szycia, co jest też fajne, słuchajcie. Kolejna fajna zabawa. Można, słuchajcie, układać logicznie, nie wiem, czy kojarzycie, są takie z zapałkami, się układa jakieś działania i trzeba kombinować, jak przyłożyć jedno. To tu będziecie przykładać jedną igłę. Można po prostu tworzyć jakiś, nie wiem, wzorek i dziecko musi odwzorować. Na przykład ułożymy, nie wiem, literkę N, tak? I dziecko musi tak samo. Albo na przykład układamy literkę N, że w ten sposób, potem zamieniamy ją do góry nogami i dziecko musi powiedzieć, co się zmieniło. Możemy też, słuchajcie, przygotować sobie obrazek, gdzie właśnie jakby miejscami, tam gdzie są patyczki, układamy nasze igły, czyli tworzymy obrazek z igieł. Można też tworzyć, słuchajcie, jak właśnie stworzyć takie jakieś tipi, namioty. Też można budować takie trójwymiarowe. Więc można powiedzieć, niby zwykła igła, a ile możliwości. Najfajniejsze jest właśnie to, słuchajcie, że to jest tak małe, w zestawie jest woreczek, że możecie to zabrać dosłownie wszędzie. Patrzcie, wrzucacie do torebki, zapominacie o istnieniu, a przydaje się naprawdę, kiedy słyszymy nuda, nudzi mi się, proszę bardzo, pobaw się. Zdziwicie się, bo ja Wam podałam tylko kilka przykładów, a dziecięca wyobraźnia i kreatywność nie ma granic, więc gwarantuję Wam, że wymyśli jeszcze milion sposobów zastosowania tych igieł. Słuchajcie, to tyle. Tak niewiele, a jednak tak wiele możliwości. Trzymajcie się, pa!